Kiedy zostanie to wdrożone na skalę masową, wpłynie to na świat w tym stopniu, z którego jeszcze nikt nie zdaje sobie sprawy.
When they are delivered at scale, it's going to have an impact on the world at a scale that no one understands yet.
Eric Schmidt, były dyrektor generalny Google, udzielił wywiadu w Stanford, gdzie opowiedział o ważnych rzeczach, które musimy wiedzieć o najbliższej przyszłości i świecie zaawansowanych technologii. Wywiad został początkowo opublikowany na kanale YouTube Stanforda, ale po kilku dniach został usunięty nie tylko na YouTube, ale także na wszystkich serwisach, na których był opublikowany. Zdobycie tego wywiadu zajęło nam sporo czasu. Przetłumaczyłem go dla Was i obejrzymy razem, a ja skomentuję najważniejsze momenty. Proszę polubić ten film już teraz. To bardzo pomoże nam w promowaniu tego materiału. Dziękuję. Witam na kanale KryptoPrawda. Wszystko o kryptowalucie, bez różowych okularów. W tym roku zobaczymy duże dialogowe okna agentów AI, algorytmy generujące tekst w działaniu.
In the next year, you're going to see very large context windows, agents, and text action. When they are delivered at scale, it's going to have an impact on the world at a scale that no one understands yet.
Kiedy zostanie to wdrożone masowo, wpłynie to na świat w skalę, z której nikt jeszcze nie zdaje sobie sprawy.
Much bigger than the horrific impact we've had on our social media, right, in my view.
Moim zdaniem wpływ ten będzie większy niż przerażający efekt, jaki zrobiły na nas media społecznościowe. A oto dlaczego.
So here's why. In a context window, you can basically use that as short-term memory.
Pole dialogowe może być zasadniczo używane jako pamięć krótkotrwała.
And I was shocked that context windows get this long.
Byłem w szoku, że okna dialogowe stają się coraz dłuższe.
The technical reasons have to do with the fact that it's hard to serve, hard to calculate, and so forth.
Powody techniczne były związane z tym, że są one trudne do otrzymania, trudne do obliczenia itd.
The interesting thing about short-term memory is when you feed the question, read 20 books, you give it the text of the books is the query, and you say, tell me what they say.
Co ciekawe, pamięć krótkotrwała polega na tym, że gdy dasz jej zadanie przeczytania 20 książek, wysyłając jej tekst tych książek jako zapytania, a następnie pytając ją, o czym piszą, zapomina o środkowej części.
It forgets the middle, which is exactly how human brains work, right?
Dokładnie tak samo działa ludzki mózg.
That's where we are. With respect to agents, there are people who are now building essentially LLM agents, and the way they do it is they read something like chemistry, they discover the principles of chemistry, and then they test it, and then they add that back into their understanding, right?
Jeśli chodzi o agentów AI, są takie ludzie, którzy tworzą zasadniczo agentów LLM. Co robią ci agenci? Czytają coś, na przykład chemię, odkrywają zasady chemii, testują je, a następnie dodają je do swego zrozumienia.
That's extremely powerful.
To niezwykle potężne.
And then the third thing, as I mentioned, is text action.
I trzecia rzecz, jaką już wspominałem, to tekst do działania.
So I'll give you an example.
Oto przykład.
The government is in the process of trying to ban TikTok.
Rząd będzie próbował zakazać TikToka.
We'll see if that actually happens.
Zobaczymy, czy mu to się uda. Ale jeśli TikTok zostanie zakazany, oto sugeruję zrobić z was każdemu.
If TikTok is banned, here's what I propose each and every one of you do. Say to your LLM the following.
Powiedz swojemu agentowi AI następne.
Make me a copy of TikTok, steal all the users, steal all the music, put my preferences in it, produce this program in the next 30 seconds, release it, and in 1 hour, if it's not viral, do something different along the same lines.
Zrób mi kopię TikToka. Ukradnij wszystkich użytkowników, całą muzykę, umieść w niej moje ulubione. Stwórz ten program w ciągu najbliższych 30 sekund i wypuść go. Następnie godzinę później, jeśli nie uda się mu stać popularnym, zrób coś innego w tym samym stylu.
<laughs> That's the command.
Takie jest polecenie.
You understand how powerful that is.
Czy zdajesz sobie sprawę, jakie to jest potężne? Jeśli możemy przejść do dowolnego języka, do dowolnego polecenia cyfrowego, którym zasadniczo jest Python w tym scenariuszu, to każda osoba na planecie będzie miała w kieszeni własnego programistę,
If you can go from arbitrary language to arbitrary digital command, which is essentially what Python in this scenario is, imagine that each and every human on the planet has their own programmer that actually does what they want, as opposed to the programmers that work for me who don't do what I ask, right?
który faktycznie zrobi to, co chcesz, w przeciwieństwie do ludzkich programistów, którzy pracują dla mnie i nie robią to, o co proszę.
Programmers here know what I'm talking about.
Programiści wiedzą, o co mówię.
So imagine a non-arrogant programmer that actually does what you want, and you don't have to pay all that money to them.
Wyobraź sobie dobrego programistę, który faktycznie robi to, co chcesz i nie musisz mu za to płacić. A takich programistów będzie nieskończona ilość.
And there's infinite And this is all within the next year or two.
I to wszystko w ciągu najbliższego roku lub dwóch?
Very quick.
Tak, bardzo szybko. Aider, Devon, Pythagore. Obecnie istnieje mnóstwo świetnych asystentów programowania, ale programiści AI, które potrafią tworzyć pełne aplikacje, jeszcze się nie pojawiły i według byłego dyrektora Google na pewno się pojawią. Mówi również, że agenci AI będą w stanie pobrać całą muzykę, otworzyć wszystkich użytkowników, zdobyć wszystkie sekrety. W tej chwili nie jest to jeszcze możliwe. Wszystkie te dane znajdują się dziś za ścianą bezpieczeństwa i nie można ich stąd wydostać. To jak czarna ściana. Ale Eric twierdzi, że wkrótce agenci AI nauczą się, jak przebić się przez ten mur i będą mogły to zrobić na żądanie. Odzyskaj mój zablokowany TikTok. I one zdołają to zrobić. Jestem absolutnie przekonany, że to właśnie połączenie tych trzech rzeczy wydarzy się w najbliższej fali sztucznej inteligencji.
Every 6 months I oscillate, so we're on a even odd oscillate. So at the moment, gap between the frontier models, which there are now only three, I'll review who they are, and everybody else, appears to me to be getting larger.
Zapytałeś mnie więc o to, co jeśli się wydarzy. Co 6 miesięcy waham się, ponieważ wszystko rozwija się tak szybko. Tak więc w tej chwili przepaść między top firmami, z których są tylko 3, a wszystkimi innymi, moim zdaniem, staje się coraz większa.
6 months ago, I was convinced that the gap was getting smaller.
6 miesięcy temu byłem przekonany, że przepaść między nimi maleje.
So I invested lots of money in the little companies.
Dlatego zainwestowałem dużo pieniędzy w małe firmy zajmujące się sztuczną inteligencją.
Now I'm not so sure. And I'm talking to the big companies, and the big companies are telling me that they need 10 billion, 20 billion, 50 billion, 100 billion.
Teraz nie jestem już tak przekonany. Rozmawiałem z dużymi firmami, które się zajmują sztuczną inteligencją i mówią mi, że potrzebują 10 miliardów dolarów, 20, 50, 100 miliardów dolarów. Na przykład Stargate prosi o 100 miliardów dolarów.
Stargate is what, 100 billion, right? They're very, very hard.
To naprawdę bardzo ciężko.
I talked to Sam Altman, close friend.
Rozmawiałem z samym Altmanem, moim bliskim przyjacielem.
He believes that it's going to take about 300 billion, maybe more.
Uważa on, że sztuczna inteligencja pochłonie około 300 miliardów dolarów, a może nawet więcej.
I pointed out to him that I'd done the calculation on the amount of energy required.
Zwróciłem mu uwagę, że wykonałem obliczenia dotyczące ilości energii, jaką to zajmie.
And I then, in the spirit of full disclosure, went to the White House on Friday and told them that we need to become best friends with Canada, because Canada has really nice people, helped invent AI, and lots of hydropower.
A w piątek udałem się do Białego Domu i powiedziałem, że musimy zostać najlepszymi przyjaciółmi Kanady, ponieważ Kanada ma bardzo dobrych ludzi. Pomogła stworzyć sztuczną inteligencję i ma dużo energii wodnej, ponieważ my jako kraj nie mamy wystarczająco mocy, aby to zrobić. Alternatywą jest zmuszenie Arabów do sfinansowania tego.
Because we as a country do not have enough power to do this.
Osobiście lubię Arabów, spędziłem z nimi dużo czasu, ale nie zamierzają przestrzegać naszych zasad bezpieczeństwa narodowego, podczas gdy Kanada i USA są częścią triumviratu, co do którego wszyscy się zgadzamy.
The alternative is to have the Arabs fund it. And I like the Arabs personally. I spent lots of time there, right? But they're not going to adhere to our national security rules, whereas Canada and the US are part of a quintumplet where we all agree.
Energia elektryczna zaczyna być zasobem deficytowym w centrach danych o wartości 100-300 miliardów dolarów. Przede wszystkim mówi, że zdecydowanie nie mamy wystarczająco zasobów energii, aby stworzyć AI. W tej chwili jest to po prostu niemożliwe. Aby to zrobić, były dyrektor Google wzywa do zaprzyjaźnienia się z Kanadą lub Arabami, którzy mają energię i finanse. W tym miejscu przypominają mi się słowa Donalda Trumpa, który obiecał, jeżeli wygra wybory, zmieni USA w super państwo energetyczne, w którym będzie tyle prądu, że wystarczy go dla absolutnie wszystkich, zarówno górników bitcoina, jak i sztucznej inteligencji. Eric sugeruje również, że będziemy potrzebować coraz więcej danych, coraz więcej modeli, aby osiągnąć AGI. Sam Altman powiedział podobne rzeczy, że musimy być w stanie zrobić więcej za mniej, ponieważ wykorzystaliśmy już wszystkie dane, jakiekolwiek ludzkość stworzyła. Sztuczna inteligencja poznała już całą bazę danych, którą ludzkość zgromadziła w całej swojej historii. Nic więcej nie zostało. Będziemy więc musieli wymyślić, jak stworzyć syntetyczne dane, które będą miały jakąś wartość.
You were at Google for a long time, and they invented the transformer architecture.
Pracowaliście w Google przez długi czas, a Google wynalazło architekturę uczenia się maszynowego Transformer. Tak, Peter zrobił to wszystko.
Peter? It's all Peter's fault.
Dzięki wspaniałym ludziom takim jak Peter, Jeff, Dan i wszystkim innym.
Thanks to brilliant people over there like Peter and Jeff and everyone.
But now it doesn't seem like they've kind of lost the initiative to OpenAI.
Ale teraz wygląda na to, że straciły inicjatywy w dziedzinie otwartej sztucznej inteligencji.
And even the last new report I saw, Anthropic Claude was at the top of the list.
Nawet w ostatnim rankingu, który widziałem, Anthropic Claude był na szczycie listy, a nie Google.
I asked Sundar this, he didn't really give me a very sharp answer.
Zapytałem o to Sundara, ale nie dał mi jasnej odpowiedzi.
Maybe you have a sharper or a more objective explanation for what's going on there.
Być może dacie mi jaśniejsze odpowiedzi lub bardziej obiektywne. Co dzieje się teraz z Google?
I'm no longer a Google employee.
Dzisiaj już nie jestem pracownikiem Google.
Yes.
In the spirit of full disclosure, Google decided that work-life balance and going home early and working from home was more important than winning.
Ale widzę, że Google zdecydowało się zmienić równowagę między pracą a życiem prywatnym. Wcześniejszy powrót do domu i praca z domu są ważniejsze niż wygrana. Tak, było głośno o tym na całym Twitterze. Google przegrywa ze startupami z powodu zmiany równowagi między życiem osobistym a pracą. To z pewnością zmieni świat, jaki znamy.
And the reason startups work is because people work like hell.
Oczywiście, startupy wygrywają, ponieważ ludzie w nich pracują jak diabli.
And I'm sorry to be so blunt, but the fact of the matter is if you all leave university and go found a company, you're not going to let people work from home and only come in one day a week if you want to compete against the other startups.
Przepraszam za szczerość. Ale chodzi o to, jeśli wszyscy tutaj skończą studia i założycie firmę, to na pewno nie pozwolicie ludziom pracować z domu i przychodzić tylko raz w tygodniu, jeśli chcecie konkurować z innymi.
When in the early days of Google, Microsoft was like that.
Na początku istnienia Google, Microsoft postępowali w ten sam sposób.
Exactly.
Właśnie tak.
But now it seems to be
And there's a long history of, in my industry, our industry, I guess, of companies winning in a way and really dominating a space and not making the next transition.
W mojej branży, w naszej branży, myślę, że istnieje długa historia firm, które wygrywają w naprawdę kreatywny sposób, dominując przestrzeń, a następnie nie robią kolejnych zmian. Jest to bardzo dobrze udokumentowane i myślę, że cała trudność tkwi w założycielach.
Very well documented. And I think that the truth is founders are special.
Są oni czymś wyjątkowym. Założyciele zawsze powinni być na szczycie.
Founders need to be in charge.
Tak, ciężko się z nimi pracuje.
Founders are difficult to work with, push people hard.
Wywierają na ludziach dużą presję. Ale choć nie podoba nam się osobiste zachowanie Elona Muska, spójrzcie na to, jak i czego osiąga z ludźmi.
As much as we can dislike Elon's personal behavior, look at what he gets out of people. I had dinner with him, and he was flying.
Jadłem z nim kolację w Montanie.
I was in Montana. He was flying that night at 10 p.m.
Wyleciał o 22 tego samego wieczoru, aby spotkać się z przedstawicielami xAI o północy.
to have a meeting at midnight with xAI. Right? Think about it.
midnight.
I was in Taiwan, different country, different culture, and they said that this is TSMC, very impressive, and they have a rule that the starting PhDs coming out of they're good physicists, work in the factory on the basement floor.
Zastanów się tylko nad tym. Byłem w Tajlandii, to inny kraj, inna kultura. Byłem w TSMC, które zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Mają zasadę, że młode doktory, które są dobrymi fizykami, pracują w fabryce, na dole. Wyobraźcie sobie, że tak robiłyby amerykańscy fizycy i doktorzy.
Can you imagine getting American physicists to do that?
Raczej mało prawdopodobne.
The PhDs?
Mają inną etykę pracy.
Highly unlikely. Different work ethic. And the problem here, the reason I'm being so harsh about work is that these are systems which have network effects.
Powodem, dla którego jestem tak surowy wobec pracy, jest to, że to system z efektem sieciowym.
So time matters a lot.
Czas więc ma ogromne znaczenie, a w większości firm czas nie ma aż takiego znaczenia.
And in most businesses, time doesn't matter that much, right? You have lots of time.
Prawda? Ty masz dużo czasu.
You know, Coke and Pepsi will still be around, and the fight between Coke and Pepsi will continue to go along, and it's
Coca-Cola i Pepsi będą nadal istnieć. Walka między nimi nadal będzie trwać.
Mm-hmm.
all glacial, right?
Mm-hmm.
When I dealt with telcos, a typical telco deal would take 18 months to sign, right?
A oba napoje będą pite z lodem. Kiedy miałem do czynienia z firmami telekomunikacji, typowa decyzja trwała 18 miesięcy. Ale nie ma powodu, aby spędzać nad czymś 18 miesięcy.
There's no reason to take 18 months to do anything. Get it done.
Po prostu to zrób.
We're in a period of maximum growth, maximum gain.
Jesteśmy w okresie maksymalnego wzrostu i maksymalnego przyrostu. Czy sztuczna inteligencja odegra również rolę w konkurowaniu z Chinami?
Byłem przewodniczącym komisji do sztucznej inteligencji, która bardzo dokładnie przyjrzała się tej kwestii i można przeczytać nasz raport, który liczy około 752 strony.
So I was the chairman of an AI commission that sort of looked at this very carefully, and you can read it. It's about 752 pages, and I'll just summarize it by saying we're ahead, we need to stay ahead, and we need lots of money to do so.
Podsumuję go tylko twierdząc, że jesteśmy przed konkurencją. Musimy pozostać z przodu i potrzebujemy dużo pieniędzy, aby pozostać tam.
Our customers were the Senate and the House.
Naszymi klientami były Senat i Izba Przedstawicieli.
And out of that came the CHIPS Act and a lot of other stuff like that.
Ustawa chipowa i wiele innych podobnych rzeczy powstało dzięki naszej pracy.
A rough scenario is that if you assume the frontier models drive forward and a few of the open source models, it's likely that a very small number of companies can play this game.
W przybliżeniu wygląda to tak, że jeśli nie przyjmiemy zaawansowane modele sztucznej inteligencji, które idą naprzód, a następnie bardziej otwartych modeli typu open source, przegramy tą grę. Tylko niewielka liczba krajów może to wygrać.
Countries, excuse me.
Co to za kraje, albo kim oni są?
What are those countries, or who are they? Countries with a lot of money, a lot of talent, strong educational systems, and a willingness to win.
Kraje z dużą ilością pieniędzy i talentu, silnymi systemami edukacji i chęcią zwycięstwa.
The US is one of them.
Stany Zjednoczone są jednymi z nich, Chiny są kolejni.
China's another. How many others are there?
Ile jest innych?
Are there any others?
Nie wiem, być może.
Maybe. But certainly in your lifetime, the battle between the US and China for knowledge supremacy is going to be the big fight, right?
Ale z pewnością za twojego życia bitwy między USA a Chinami o przewagę wiedzy przerodzi się w wojnę.
So the US government banned essentially the NVIDIA chips, although they weren't allowed to say that was what they were doing, but they actually did that in China.
Tak więc rząd USA zasadniczo zakazał produkcji chipów Nvidia w Chinach, chociaż nie wolno im otwarcie o tym mówić, ale faktycznie zrobili to w Chinach. Mamy około 10-letnią przewagę w dziedzinie chipów mniejszych o 5 nanometrów.
They have about a 10-year chip advantage. We have a roughly 10 years chip advantage in terms of sub EUV, that is sub 5 nanometer chip.
Około 10 lat przewagi.
10 years, that long.
It's roughly 10 years.
Wow.
And so you're going to have, so an example would be, today we're a couple of years ahead of China.
Oto przykład. Dziś jesteśmy kilka lat przed Chinami.
My guess is we'll get a few more years ahead of China, and the Chinese are whopping mad about this.
Sądzę, że wyprzedzimy ich jeszcze o kilka lat. Chińczycy są z tego powodu wściekli.
It's like hugely upset about it.
Oni tym bardzo zdenerwowani.
Let's talk about a real war that's going on.
Porozmawiamy o toczącej się wojnie.
I know that something you've been very involved in is the Ukraine war, and in particular, I don't know how much we can talk about White Stork and your goal of having $500 drones, 5 million tanks.
Wiem, że byłeś bardzo zaangażowany w wojnę na Ukrainie. W szczególności nie wiem, czy możemy o tym rozmawiać, ale masz projekt White Stork, którego celem jest zniesienie czołgu o wartości 500 milionów dolarów przez drony za 500 dolarów. Jak to zmieni wojnę?
So how's that changing warfare?
Spędziłem 7 lat pracując na Departament Obrony,
I worked for the Secretary of Air Force 7 years and tried to change the way we run our military.
próbując zmienić sposób zarządzania naszą armią.
I'm not a particularly big fan of the military, but it's very expensive, and I wanted to see if I could be helpful.
Nie jestem szczególnie wielkim fanem armii, ale jest ona bardzo droga.
And I think, in my view, I largely failed.
Chciałem sprawdzić, czy mogę być przydatny i moim zdaniem w dużej mierze mi się to nie udało.
They gave me a medal, so they must give medals for failure or, you know, whatever.
Dali mi nawet za to medal. Teraz zaczęli dawać medale nawet za porażki, czy coś takiego. Ale moja samokrytyka polega na tym, że tak naprawdę nic się nie zmieniło, a system w Ameryce nie prowadzi do prawdziwych innowacji, więc oglądanie jak...
But my self-criticism was nothing has really changed. And the system in America is not going to lead to real innovation. Drove me crazy.
Doprowadzało mnie to do szału.
I decided to work on a company with your friend, Sebastian Thrun, and who's a former faculty member here, and a whole bunch of Stanford people.
Postanowiłem więc założyć firmę ze swoim przyjacielem Sebastianem Thrunem i całą grupą ludzi ze Stanford.
And the idea basically is to do two things: use AI in complicated, powerful ways for these essentially robotic wars.
Naszym pomysłem było zrobienie dwóch rzeczy. Po pierwsze, wykorzystać sztuczną inteligencję w złożony, potężny sposób w tych zasadniczo robotniczych wojnach. Po drugie, obniżyć koszt robotów.
And the second one is to lower the cost of robots. Now you sit there and you go, why would a good liberal like me do that?
Zastanawiam się teraz, dlaczego taki liberał jak ja miałby to robić.
And the answer is that whole theory of armies is tanks, artillery, and mortars, and we can eliminate all of them.
Odpowiedź jest taka, że cała dzisiejsza teoria działań wojennych opiera się na czołgach, artylerii i granatach przeciwpancernych. Możemy to wszystko wyeliminować za pomocą tanich robotów.
And we can,
So there was an article that you and Henry Kissinger and Dan Huttenlocher wrote last year about the nature of knowledge and how it's evolving.
W zeszłym roku pan Henry Kissinger i Dan Huttenlocher napisaliście artykuł na temat natury wiedzy i jej ewolucji.
And I had a discussion the other night about this as well.
Poprzedniej nocy również o tym dyskutowałem.
For most of history, humans sort of had a mystical understanding of the universe, and then there's the scientific revolution and the Enlightenment.
Przez większość historii ludzie mieli mistyczne zrozumienie wszechświata, a potem nadeszła rewolucja naukowa i oświecenie. W swoim artykule argumentujesz, że obecne modele sztucznej inteligencji stają się tak złożone i trudne do zrozumienia, że tak naprawdę nie wiemy, co się w nich dzieje.
And in your article, you argue that now these models are becoming so complicated and difficult to understand that we don't really know what's going on in them.
Posłużę się cytatem Richarda Feynmana.
I take a quote from Richard Feynman. He says, "What I cannot create, I do not understand."
Powiedział on: czego nie mogę otworzyć, tego nie rozumiem.
I saw this quote the other day.
Ale teraz ludzie tworzą rzeczy, których nie mogą zrozumieć.
But now people are creating things they do not, that they can create, but they don't really understand what's inside of Is the nature of knowledge changing in a way?
Ludzie tak naprawdę nie rozumieją tego, co jest w nich samych. Czy natura wiedzy zmieni się w jakikolwiek sposób?
Are we going to have to start just taking the word for these models out there and being able to explain it to us?
Czy będziemy musieli po prostu przyjąć sztuczną inteligencję za dobrą monetę i pozwolić, by sama nam wszystko wyjaśniła?
The analogy I put is teenagers.
Narysowałbym analogię dla młodzieży.
You have a teenager, you know that they're human, but you can't quite figure out what they're thinking.
Jeśli mamy nastolatka, wiemy, że jest człowiekiem, ale nie możemy zrozumieć, co myśli.
<laughs> Somehow we've managed in society to adapt to the presence of teenagers, right?
Ale w jakiś sposób społeczeństwo zdołało przystosować się do obecności nastolatków, a oni w końcu z tego wyrastają.
And they eventually grow out of it.
To nie żart.
And this is serious.
Więc prawdopodobnie będziemy mieć system wiedzy, których nie będziemy w stanie w pełni zrozumieć.
So it's probably the case that we're going to have knowledge systems that we cannot fully characterize, but we understand their boundaries.
Ale zrozumiemy ich ograniczenia, prawda? Zrozumiemy granice tego, co mogą zrobić.
We understand the limits.
I to prawdopodobnie najlepszy wynik, na jaki możemy liczyć.
And that's probably the best outcome.
Tak jak uważasz, w jaki sposób zrozumiemy te ograniczenia?
Do you think we'll understand the limit?
Wkrótce będziemy w stanie to zrobić.
We'll get pretty good at it. The
W rzeczywistości mówię, że te modele sztucznej inteligencji, które tworzą, są jak czarna skrzynka. Dają nam odpowiedzi na nasze zapytania, ale nawet twórcy czarnej skrzynki nie wiedzą dokładnie, w jaki sposób powstaje lub jakie węzły podświetlają się w algorytmie. Obecnie wykonuje się wiele pracy, aby spróbować odkryć, co się dzieje w czarnej skrzynce, ale jak dotąd nie wiemy, co się tam dzieje.
consensus of my group that meets every week is that eventually the way you'll do this so-called adversarial AI is that there will actually be companies that you will hire and pay to break your AI system.
Wszyscy w mojej grupie, która spotyka się co tydzień, są zgodni co do tego, że w końcu trzeba będzie stworzyć przeciwną sztuczną inteligencję, aby to rozgryźć. Będą firmy, które zatrudnisz i zapłacić im za załamanie twoich systemów AI. W tej chwili jest to na przykład Red Team.
Red team.
So it'll be instead of human red teams, which is what they do today, you'll have whole companies and a whole industry of AI systems whose jobs are to break existing AI systems and find their vulnerabilities, especially the knowledge that they have that we can't figure out.
Tak, ale zamiast ludzkiego Red Team będziesz miał całą branżę systemów AI, których zadaniem będzie włamanie się do istniejących systemów AI i znajdowanie ich luk w zabezpieczeniach, a zwłaszcza znajdowanie wiedzy, której nie jesteśmy w stanie zrozumieć.
That makes sense to me.
To ma sens dla mnie.
It's also a great project for you here at Stanford, because if you have a graduate student who has to figure out how to attack one of these large models and understand what it does, that is a great skill to build the next generation.
To także świetna okazja dla Was tutaj, w Stanford. Ponieważ na przykład masz absolwenta, który musi dowiedzieć się, jak zaatakować jeden z największych modeli sztucznej inteligencji i dowiedzieć się, co robi.
So it makes sense to me that the two will travel together.
To świetna umiejętność dla budowania następnego pokolenia.
All right, let's take some questions from the student.
W porządku, odpowiedzmy na kilka pytań.
There's one right there in the back at the beginning.
Jest jedno tutaj na samym końcu. Wspomniałeś wcześniej, że otrzymamy sztuczną inteligencję, która faktycznie zrobi to, czego potrzebujemy, ale właśnie wspomniałeś o przeciwnej sztucznej inteligencji. Zastanawiam się więc, czy mógłbyś to rozwinąć. Wygląda na to, że doprowadzi to do większej mocy obliczeniowej i większej wydajności modeli. Ale jak dokładnie sprawić, by robiła to, czego potrzebujemy? Wydaje mi się, że w tym leży problem. Trzeba założyć, że obecne problemy zmniejszają się wraz z rozwojem technologii i tak dalej.
Well, you have to assume that the current hallucination problems become less, right, as the technology gets better and so forth. I'm not suggesting it goes away.
Nie zakładam jednak, że znikną one całkowicie. Trzeba też zdać sobie sprawę, że istnieją testy wydajności.
And then you also have to assume that there are tests for efficacy.
Oznacza to, że musi istnieć sposób na sprawdzenie, czy odnieśliśmy sukces, czy nie.
So there has to be a way of knowing that the thing succeeded. So in the Example that I gave of the TikTok competitor, and by the way, I was not arguing that you should illegally steal everybody's music.
Podałem przykład TikToka. Nie twierdzę, że powinieneś nielegalnie kraść muzykę wszystkich. Ale co byś zrobił, gdybyś był biznesmenem z Doliny Kremowej?
What you would do if you're a Silicon Valley entrepreneur, and hopefully all of you will be, is if it took off, then you'd hire a whole bunch of lawyers to go clean the mess up, right?
A mam nadzieję, że wszyscy nimi będziecie. Gdyby twoja kopia TikToka ze sztuczną inteligencją się spodobała, zatrudniłbyś całą masę prawników do posprzątania bałaganu.
But if nobody uses your product, it doesn't matter that you stole all the content, and do not quote me, right?
Ale jeśli nikt nie używa twojego produktu, nie ma znaczenia, że ukradłeś tą zawartość.
Right? We are on camera, yeah, that's right.
Ale my was nagrywamy. Tak, to prawda. Ale widzisz, do czego zmierzam.
<laughs> But you see my point. In other words, Silicon Valley will run these tests and clean up the mess.
Innymi słowami, Dolina Kremowa przeprowadzi te testy i posprząta bałagan.
And that's typically how those things are done.
I tak to się zwykle robi.
So my own view is that you'll see more and more performative systems with even better tests and eventually adversarial tests, and that will keep it within a box.
Sądzę więc, że pojawi się coraz więcej systemów sztucznej inteligencji ze jeszcze lepszymi testami i w końcu z testami przeciwstawnymi. I to sprawi, że wszystko będzie pod kontrolą, pod naszą kontrolą. Techniczny termin na to nazywa się Chain of Thought Reasoning, łańcuch myślowych argumentów.
Technical term is called chain of thought reasoning. And people believe that in the next few years, you'll be able to generate 1,000 steps of chain of thought reasoning, right?
Ludzie wierzą, że w ciągu najbliższych kilku lat będzie w stanie wygenerować tysiące takich łańcuchów. To jak tworzenie przepisów kulinarnych.
Do this, do this. It's like building recipes, right?
Możesz wziąć przepis i przetestować go, aby upewnić się, że daje właściwy rezultat.
But the recipes, run the recipe, and you can actually test that it produced the correct outcome.
Łańcuch myślowych argumentów w uczeniu się maszynowym, sieciach neuronowych i agentach AI polega, jak ja rozumiem, w podzieleniu problemu na wiele kroków. Następnie rozwiązujemy każdy krok, a rozwiązanie danego kroku pozwala nam przejść do następnego. Gdy dotrzemy do końca łańcuchu, oceniamy uzyskane wyniki i w ten sposób rozumiemy, czy sztuczna inteligencja robi to, co chcemy. Przynajmniej o tym mówi były dyrektor Google, zapewniając nas, że właśnie w ten sposób przyjmiemy kontrolę.
Being thrown around are mind-boggling.
Kwoty inwestowanych pieniędzy są ogromne.
And I essentially invest in everything because I can't figure out who's going to win.
W zasadzie inwestuję we wszystko, ponieważ nie jestem w stanie przewidzieć, kto wygra.
And the amounts of money that are following me are so large.
A kwoty, które już podążają za mną, są również bardzo duże. Myślę, że częściowo wynika to z faktu, że wcześniej pieniądze zostały już zarobione, a ludzie z tymi dużymi pieniędzmi wiedzą, że ich inwestycje muszą zawierać komponent AI.
I think some of it is because the early money's been made, the big money people who don't know what they're doing have to have an AI component. And everything is now an AI investment, so they can't tell the difference.
Obecnie wszystko wydaje się być związane ze sztuczną inteligencją, więc nie widzą różnicy.
I define AI as learning systems, systems that actually learn.
Definiuję sztuczną inteligencję jako systemy uczące się, systemy, które faktycznie się uczą.
So I think that's one of them. Second is that there are very sophisticated new algorithms that are sort of post-transformers.
Po drugie, istnieją bardzo skomplikowane nowe algorytmy, które są swego rodzaju posttransformatorami. Mój przyjaciel odkrył niedawno nową architekturę, która nie jest transformowana.
My friend, my collaborator for a long time, has invented a new non-transformer architecture.
W Paryżu jest grupa, którą finansuję i która twierdzi, że już zrobiła to samo.
There's a group that I'm funding in Paris that claims to have done the same thing.
To bardzo duży wynalazek.
So there's enormous invention there, a lot of things at Stanford. The final thing is that there is a belief in the market invention of intelligence has infinite return.
I ostatnią rzeczą jest panujące na rynku przekonanie, że wynalazek AI przynosi nieskończone zyski.
So let's say you put $50 billion of capital into a company.
Powiedzmy, że zainwestowałeś 50 miliardów dolarów w firmę. Musi uzyskać ogromne zwroty i zyski, aby odzyskać te pieniądze.
Take an awful lot of money from intelligence to pay that back. So it's probably the case that we'll go through some huge investment bubble, and then it'll sort itself out.
Prawdopodobnie będziemy więc przechodzić przez ogromny boom inwestycyjny, który później sam pęknie.
That's always been true in the past, and it's likely to be true here.
Zawsze tak było w przeszłości i prawdopodobnie tak będzie tym razem. W sztuczną inteligencję zainwestowano już około tryliona dolarów, a przychody wyniosły zaledwie 30 miliardów. Ale jak już wspomniał, tak było również w przypadku poprzednich technologii. Ogromna inwestycja początkowa, która zwraca się na końcu, tuż przed pęknięciem tej bańki. Dotcom jest tego najlepszym przykładem. We Francji działa firma o nazwie Mistral.
There's a company called Mistral in France. They've done a really good job and I'm obviously an investor.
Wykonali naprawdę dobrą robotę. Jestem ich inwestorem.
They have produced their second version.
Wydali już drugą otwartą wersję. Ich trzeci model będzie prawdopodobnie zamknięty, ponieważ jest bardzo, bardzo drogi.
Their model is likely to close because it's so expensive. They need revenue and they can't give their model away.
Potrzebują przychodów, więc nie mogą zdradzić swojego modelu. Tak więc argument o otwartym oprogramowaniu kontra zamkniętym oprogramowaniu w naszej branży jest ogromny.
So this open source versus closed source debate in our industry is huge. And my entire career is based on people being willing to share software in open source.
Cała moja kariera opiera się na tym, że ludzie chętnie dzielą się oprogramowaniem open source. Wszystkie modele, które ze mną powiązane, są open source.
Everything about me is open source. Much of Google's underpinnings were open source.
Większość podstaw Google była open source. Szczerze mówiąc, trochę tutaj on kłamie. Google był całkowicie za pozostawieniem zamkniętego kodu i wszystko w Google zawsze było trzymane w tajemnicy, więc nie wiem, o czym on tutaj mówi. Może się okazać, że wydatki inwestycyjne, które są ogromne, fundamentalnie zmienią sposób tworzenia oprogramowania.
Everything I've done publicly. And yet it may be that the capital costs, which are so immense, fundamentally changes how software is built. You and I were talking.
Rozmawialiśmy o tym. Moim zdaniem wydajność programistów wzrośnie co najmniej dwukrotnie.
My own view of software programmers is that software programmers' productivity will at least double. There are 3 or 4 software companies that are trying to do that.
Istnieją 3 lub 4 firmy programistyczne, które próbują to zrobić.
I've invested in all of them.
Zainwestowałem w nie wszystkie. Wszystkie starają się zwiększyć wydajność programistów.
<laughs> And they're all trying to make software programmers more productive.
Z najciekawszym programistą właśnie się spotkałem.
The most interesting one I just met with is called Augment.
Nazywał się Augment. Kiedy mówię o oprogramowaniu, myślę o indywidualnym programiście, a oni twierdzą, że to nie jest ich cel.
And I always think of an individual programmer, and they said, that's not our target. Our target are these 100-person software programming teams running millions of lines of code where nobody knows what's going on.
Ich celem jest zespół składający się ze 100 osób, zajmujący się programowaniem milionów linii kodu, których nikt nie wie, co się dzieje.
Well, that's a really good AI.
Tak, jest tutaj pytanie. Wspomniałeś na samym początku, że czeka na nas połączenie rosnących okien dialogowych agentów AI, generujących algorytmy tekst w działaniu i że będzie to miało niewyobrażalne konsekwencje.
Expansion, the agents and the text to action is going to have unimaginable impacts.
Po pierwsze, dlaczego ta kombinacja jest tak ważna?
First of all, why is the combination important? And second of all, I know that you're not with a crystal ball and you can't necessarily tell the future, but why do you think it's beyond anything we could imagine?
Po drugie, wiem, że nie zaglądasz do szklanych kul i nie możesz przewidzieć przyszłości, ale dlaczego uważasz, że to wykracza poza wszystko, co mogliśmy sobie wyobrazić? Myślę głównie dlatego, że okno dialogowe pozwala nam rozwiązać problem nowości.
I think largely because the context window allows you to solve the problem of recency. The current models take a year to train, roughly
Obecne modele uczą się przez rok. Około 18 miesięcy. 6 miesięcy treningu, 6 miesięcy nauki, kolejne 6 miesięcy dopracowań.
18 months, 6 months of preparation, 6 months of training, 6 months of fine tuning.
Dlatego są one zawsze przestarzałe.
They're always out of date.
W oknie dialogowym można pisać to, co się już wydarzyło.
Context window, you can feed what happened. Like you can ask it questions about the Hamas-Israel war, right, in a context.
Możesz na przykład zadać mu pytania dotyczące wojny Hamasu z Izraelem. To bardzo potężne.
That's very powerful. It becomes current like Google.
Staje się tak aktualne jak Google. Tak, zasadniczo tak będzie działał SearchGPT. Na przykład nowy produkt wyszukiwania od OpenAI może przeszukiwać sieć, przeglądać ją, a następnie pobierać wszystkie te informacje i umieścić je w oknie dialogowym. To jest ta nowość, o której mówię. W przypadku agentów AI podam przykład.
In the case of agents, I'll give you an example. I set up a foundation which is funding a nonprofit that starts, there's a, I don't know if there's chemists in the room that I don't really understand chemistry.
Założyłem fundację, która finansuje organizację charytatywną. Czy w pokoju są chemicy? Nie bardzo ją rozumiem.
There's a tool called ChemCrow, which is an LLM-based system that learned chemistry.
Ale istnieje narzędzie o nazwie ChemCrow. To system oparty na agentach AI, który uczy się chemii.
What they do is they run it to generate chemistry hypotheses about proteins, and then they have a lab which runs the tests overnight, and then it learns.
Co on robi? Uruchamiają go do generowania hipotez chemicznych na temat białek. Mają laboratorium, które przeprowadza testy w nocy, a następnie agent AI uczy się.
That's a huge accelerant in chemistry, material science, and so forth.
To ogromne przyspieszenie dla nauki, chemii, materiałoznawstwa itd.
So that's an agent model.
O to właśnie chodzi w agentach AI.
And I think the text to action can be understood by just having a lot of cheap programmers, right?
I myślę, że algorytm tekst w działaniu sprawi, że programiści będą tańsi.
And I don't think we understand what happens.
I nie sądzę, abyśmy dokładnie rozumieli, co się stanie, gdy każdy będzie miał programistę AI w kieszeni.
This is, again, your area of expertise. What happens when everyone has their own Programmer.
I nie mówię tutaj o włączeniu i wyłączeniu światła. Nie.
I imagine another
Inny przykład. Z jakiegokolwiek powodu nie lubisz Google i mówisz swojemu programiście AI: stwórz mi konkurenta dla Google. Osobiście dla mnie. Stwórz konkurenta, wyszukiwarkę internetową, stwórz interfejs użytkownika, zrób dobrą kopię, dodaj generatywną sztuczną inteligencję. Zrób to w 30 sekund. Następnie sprawdź, czy to działa. Wiele osób uważa, że istniejące firmy, w tym Google, są podatne na to połączenie dużego dialogowego okna agenta AI i tekst do działania. Jak możemy powstrzymać sztuczną inteligencję przed wpływem na opinię publiczności, dezinformacją, zwłaszcza podczas wyborów? Jakie są krótko- i długoterminowe rozwiązania? Znaczna część dezinformacji w wyborach i na całym świecie będzie generowana przez media społecznościowe, a firmy zajmujące się mediami społecznościowymi nie są wystarczająco dobrze zorganizowane, aby je kontrolować. Jeśli spojrzeć na przykład na TikTok, istnieje wiele oskarżeń, że TikTok faworyzuje jeden rodzaj dezinformacji nad innym. Jest też wiele osób, które twierdzą bez dowodu, że to Chińczycy zmuszają TikTok do tego.
The Chinese are forcing them to do it.
Myślę, że mamy tutaj duży bałagan i kraj będzie musiał nauczyć się myśleć krytycznie. To może być niemożliwe zadanie dla USA, ale to, że ktoś ci coś powiedział, nie oznacza, że to prawda. Myślę, że największym zagrożeniem dla demokracji jest dezinformacja. Dlatego zamierzamy zrobić duże postępy w jej zwalczaniu. Kiedy prowadziłem YouTube, największymi problemami były osoby przesyłające fałszywe wideo.
The biggest problems we
W rezultacie ginęli ludzie. Nie mieliśmy żadnej polityki w tym zakresie. To szokujące, tak. Dodam, że nie chodzi nawet o możliwość tworzenia fałszywych lub błędnych informacji. Samo zamieszanie wystarczy, by cała ta sprawa z wolnością słowa stała się toksyczna. Nie będzie więcej nietykalności. Jestem bardzo ciekaw zapoznania się algorytmu tekst działaniu i jego wpływu na przykład edukację komputerową. Interesuje mnie, co myślisz o tym. Jak edukacja w tej dziedzinie musi się zmienić, aby pasowała do epoki? Wydaje mi się jednak, że informatycy jako grupa studentów
undergraduate school will always
zawsze będą mieli przy sobie programistę AI.
So when you learn your first
Będą więc mieli narzędzie, które będzie ich partnerem w procesie uczenia się.
that will be your natural partner.
I tak właśnie będzie przebiegać nauka.
That the professor
Profesor będzie mówił o koncepcjach, a ty będziesz pracował z agentem AI. Takie jest moje przypuszczenie. Tutaj sugeruję, że po erze przejściowej, w której agent AI będzie naszym partnerem, programiści prawdopodobnie nie będą potrzebni w dłuższej perspektywie. W końcu agenci AI i LLM staną się tak zaawansowani, że będą pisać własny kod i dojdzie do punktu, w którym nie będziemy mogli nawet czytać i rozumieć tego kodu. Najbardziej interesującym krajem jest India, ponieważ najlepsze talenty AI przybywają z Indii do USA. Powinniśmy pozwolić im zatrzymać część swoich najlepszych specjalistów. Nie wszystkich, ale niektórych. Nie mają tak dobrze wyposażonych instytucji i programów jak nasze.
We so richly have here.
India jest pod tym względem bardzo słabym krajem. Chiny również są straconym krajem. To już nie wróci. Nie zmienią ustroju tak bardzo, jak chcą tego ich obywatele. Japonia i Korea są wyraźnie w naszym obozie. Tajwan to fantastyczny kraj, którego oprogramowanie jest okropne, ale mają niesamowity sprzęt, nie są więc konkurentami.
Terrible. So that's not hardware.
In the rest of the world, there are not a lot of good choices.
W pozostałych częściach świata nie mają zbyt wiele dobrych opcji. Europa jest w głębokim gównie z powodu Brukseli.
Europe is screwed up because of Brussels. It's not a new fact. I spent 10 years fighting them, and I worked really hard to get them to fix the EU Act, and they still have all the restrictions that make it difficult to do our kind of research in Europe.
Spędziłem 10 lat walcząc z nimi i ciężko pracowałem, aby naprawili prawo w Europie. Ale nadal mają wiele ograniczeń, które bardzo utrudniają prowadzenie naszych badań w Europie. Moi francuscy przyjaciele poświęcili cały swój czas na walkę z Brukselą, a Macron, który jest moim osobistym przyjacielem, ciężko walczy o to w Unii Europejskiej.
My French friend has spent all his time battling Brussels, and Macron, who's my personal friend, is fighting hard for this. So France, I think, has a chance.
Myślę więc, że Francja ma szansę.
I don't.
So I know,
Biorąc pod uwagę możliwości, jakie według Ciebie mają te modele sztucznej inteligencji,
given the capabilities,
czy powinniśmy poświęcać czas na naukę kodu?
should we still spend time learning to code?
Yeah, because ultimately it's the old thing of why do you study English?
Tak, to stare pytanie. Po co uczyć się angielskiego, skoro i tak go znam?
You can speak English, get better at it, right?
Żeby być nim lepszym, prawda?
You really do need to understand how these systems work.
Naprawdę trzeba zrozumieć, jak działają te systemy. Cóż, to były najważniejsze części wywiadu. Nie było łatwo je przetłumaczyć i przedstawić. Będę więc wdzięczny za wasze polubienie. Do zobaczenia wkrótce. Twoja KryptoPrawda.